No jest prześlicznie po prostu. Cudownie. Nic, tylko aparat i na miasto. Tylko najpierw po jakąś kawkę do jakiejś dobrej kawiarni. Chociaż w sumie nie ma czasu na kawę. Trzeba złapać kawę z Żabki i robić zdjęcia, póki jest tak ładnie, bo to wiecie, nie będzie się utrzymywało długo. Może jeszcze parę minut tak ładnie, różowo-fioletowo będzie, ale jest no po prostu ślicznie. No jednak są jakieś plusy tego dojeżdżania do roboty. I budynek węglokoksu. A, a ja po prostu uwielbiam na niego patrzeć. Mógłbym godzinami na ten budynek patrzeć, nie wiem czemu. On po prostu coś w sobie ma. Dzień dobry przy piątku. Wiem, że pewnie telepie strasznie i słyszycie mnie za wiele, ale chciałem wam tylko powiedzieć, że jestem niesamowicie zauroczony tym, jak Katowice dzisiaj wyglądają, w sensie światło, bo jest bardzo, bardzo ładnie. I niestety nie wszystko udało mi się ująć tak, jakbym chciał, żeby było ujęte. Na przykład wjeżdżając do Katowic, niesamowicie światło się odbija od mm, tego budynku Lego albo od tego budynku, który jest przy Uniwersytecie Śląskim.
Eee, więc... No, musicie uwierzyć na słowo i zobaczyć to, co udało mi się nagrać, ale jest niesamowicie i I can't, I, I can't po prostu. Ślicznie to wygląda. Can't w ogóle. Brzmi trochę jak... Nieważne. No nic, idę do pracki sobie. Tutaj też jest ładnie. Patrzcie, jak ładnie udało mi się wyjąć lasagne gotową i położyć na talerzu. Ja zawsze jestem z siebie dumny, jak mi się uda, ponieważ czasem wychodzi to tak. Jeżeli ktoś ma jakąś sztuczkę, nie wiem, może ja za długo grzeję tą lasagne, to nie wiem, dajcie, daj, dajcie znać, ale la, lasagne dla was też, dla was też możecie sobie wziąć kawałek coś. Co macie, chłopaki? Karmel? Czy to kaktus? Ze śmietnika? Jest. Dobry wieczór Państwu, godzina dwudziesta trzecia zero trzy, a my robimy reveal kaktusa, którego znalazłem pod śmietnikiem, jak właśnie wyszedłem z psami na dwór i zobaczcie, to jest naprawdę sprawny, ładny kaktus. Nie rozumiem, dlaczego ktoś go wyrzucił.
Ma więcej korzeni i w ogóle. Tu jest coś napisane? Nie jeść. To, to, to jest istotna informacja, żeby, żeby tego nie jeść. No dobra, ale jakby zobaczcie, jaki ten kaktus jest brzydki i w ogóle zarośnięty i w ogóle nie wiem. W sumie się nie dziwię, że ktoś go wyrzucił, ale hej. A to jest też śmieszne, bo poszedłem, znaczy chciałem iść z psami, bo generalnie przespałem praktycznie cały wieczór, jak tylko wróciłem z Zabrza. I mówię, a wezmę śmieci. A potem takie, nie, nie chce mi się, a potem takie, nie no dobra, wezmę. No i idę sobie po ten śmietnik i patrzę, a tam sobie leży taki kaktusik. Mówię, co ty tu robisz sam kaktusiku? On takie, kurwa marznę. A ja taki, chcesz iść ze mną? On, kurwa tak. No i, no i jest. Karmel, czy to jest kaktus? Karmel, zrobisz y, recenzję kaktusa? Jak podoba ci się ten kaktus? Może być? Będziesz się o niego wycierał? Mhm. No okej. No, no, no dobra. To pa. Ragnar. Idź. Chcesz zobaczyć kaktusa? Chodź, zobaczysz kaktusa. Zobacz, kaktus. Takiego jeszcze w domu nie mamy. Kaktus. Aha. Dzień dobry, witam przy piątku. Mam nadzieję, że coś słyszycie. Bo strasznie wieje, ale jakoś zasłaniam mikrofon. Serdeczne pozdrowienia z Brynowa, chyba jest to Brynów. Przyjechałem z mamą. Dla mamy to była super przygoda tutaj przyjechać, bo mama bardzo nie lubi jeździć po miastach. W sensie, wiecie, Katowice to już trochę za dużo, szczególnie na trasę wyjechać. No, ale, ale dojechaliśmy. Jest trzynasta dziesięć, ja idę sobie do Żabki po wodę, jakieś coś. Eee, na trzynastą czterdzieści mam się zgłosić w rejestracji. Tak też zrobię. No i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Tfu, tfu, odpukać i przeżyję tfu, tfu. A jak nie, Adam, Nicole, jakoś się podzielicie między sobą swoimi, moimi rzeczami. Eee, widzowie, dziękuję wam za oglądanie, czy coś ten. Nie no. Jestem. Mam jedzonko, mam jeszcze jogurt pitny. E, z tego, co czytałem sobie <clears throat> wczoraj trochę o tym e, typie brodawczaka, są trzy metody na to, żeby go wyciąć. Używa się skalpela, wiadomo, to przyszło do lamusa. Używa się takich, wiecie, elektrycznych e, diod, w sensie, nie wiem jak to się nazywa, zapomniałem całkowicie. W tym momencie wypadło mi z głowy. E, w każdym razie się to tak wypala śmiesznie, tym, tym, tym takim diodą elektrycznym.
Albo, co najbardziej mnie w sumie rajcuje, używa się lasera. I to jest o tyle fajne z laserem, że od razu rana, która powstała po wycięciu, no się zaklepia, tak? Bo wiadomo, laser to od razu tam zalepia i to wydaje się być najbardziej rozsądne. Najbardziej w sumie obawiam się tego, jakie znieczulenie dostanę, w jaki sposób. Wątpię, że mnie gdzieś tam pani doktor igłą będzie wjeżdżała do gardła. Mam nadzieję, że nie. Wszystko wam powiem po zabiegu, jak było. Wiecie, wasza ulubiona youtuberka e, robi recenzję zabiegów medycznych. Także wiecie, dla mnie zawsze możecie liczyć. No, nie wiem, co się stało z tymi włosami, absolutnie nie ogarniam. Ale chyba tak musi być. Ludzie się dziwnie patrzą na mnie. Bo nagrywam z ręki, która mnie już boli w sumie. Więc uciekam. Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy niedzieli. Mamy osiemnastego, szesnastego stycznia. E, żyję po zabiegu. Kto jest na Instagramie, ten wie, że żyje. Also, y, szkoda, że nie poprosiłem o to, czy mogę sobie nagrać, jak wyglądał ten mój brodawczak, którego wycięli. Ale to było śmieszne. Znaczy, to jest żart oczywiście, natomiast mm, po zabiegu pani doktor pyta, czy wszystko w porządku i tak dalej. Ja mówię, że tak, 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 jak najbardziej. Ona chce pan to zobaczyć, a ja no raczej! Z taką po prostu werwą i chęcią mówię, że no raczej. A potem pani doktor poleciła mi przepłukiwanie gardła roztworem wody utlenionej i trochę straciłem w nią nadzieję, nadzieję, pomijając, że... Znaczy, może zacznijmy od początku, jak to w ogóle wyglądało, bo e, nastawiłem sobie aż z ciekawości timer, jak szedłem na salę. Od mojego wyjścia do mojego wejścia minęło siedemnaście minut, gdzie przygotowanie do zabiegu trwało dłużej, znaczy wiecie, tam położenie mnie, ustawienie i wszystko, wszystko trwało dłużej niż sam sobie zabieg. E, miałem tego brodawczaka wycinanego za pomocą elektrod. Teraz już sobie przypomniałem, jak to się nazywa, za pomocą w sumie elektrody jednej. Całe szczęście pani doktor, bo się mnie zapytała, czy wszystko ok. Mówię, że tak, tak, tylko że mam bardzo niski próg bólu, jestem bardzo odporny, odporny na znieczulenia, co jest faktem. Więc pani mi tam dość solidnie popsikała gardło. Najpierw to było, nie wiem, co, czy, czym oni psikają, jodyna? Jodyna? Nie, jodyna jest do odkażania. Nie wiem, czym psikają, w każdym razie dość solidnie mi popsikała to gardło. Pomijając fakt, że byłem trochę bardzo osłabiony, Jak dostałem to znieczulenie, to trochę mi się w głowie tak przyćmiło i pielęgniarka trzymała gdzieś tutaj na wysokości mojego brzucha swoją rękę i trzymała przy okazji tam jakieś urządzenie, nie wiem, czy to był ssak, czy, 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 czy tam ssawka, czy co to było. W każdym razie yy, pani doktor mi popsikała, popsikała i ja w pewnym momencie czuję takie zajebiste ciepło na brzuchu. Mówię, co jest kurwa, podnoszę tak delikatnie głowę, jak ona przestała psikać. Patrzę na to mi rękę, ja musiałem mieć nieźle ścipaną minę, bo no to było strasznie dziwne uczucie. No i tam się zaczęła pani doktor pytać, czy wszystko w porządku i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, że no, no tak, no, no okej, tak, tylko że no tak dziwnie, dziw trochę. S- Potem miałem jeszcze znieczulenie przy taką, taką jebitną igłą. Pani musiała mi wjechać w gardło, ale tego już w ogóle nie czułem. Eee, całe szczęście, bo to znieczulenie psikane do miejscowe to było spoko. Śmieszne uczucie takiej jakby kluchy w gardle, bo wiecie, całe gardło macie opuchnięte od, od, od znieczulenia i tak dalej. Śmieszne to było. Samo wycięcie sobie brodawczaka to nie wiem, może raz tam doktorka wzięła i tam tą elektrodą tak zrobiła. Bardzo nieprzyjemne uczucie potem miałem po tym, jak to zostało wypalone, bo ten smród takiego wypalenia to zostało mi to w gardle i e, bardzo niemiłe. A tak to co więcej, no wszystko spoko. Zaczęło... Z, o, zmartwiło mnie trochę, że nie dostałem żadnego antybiotyku. Mm, jedyne co to powiedziała, żebym przepłukiwał gardło właśnie tą wodą e, albo Glimbaxem, więc Glimbaxem przepłukuję. Natomiast jak powiedziała, że lek przeciwbólowy, no to paracetamol albo ibuprofen albo ketonal, mówię, no dobra, nie, jakiś antybiotyk. Ona mówi, że nie trzeba. Mówię, no, no okej. I oczywiście wyszedłem tego samego dnia, tam poleżałem z półtorej godziny może i dostaliśmy wypisy. Pomijam w ogóle fakt tego, że nie dostałem L cztery. Musiałem dzwonić do Medicover. Medicover tam to zgłosiło, dzisiaj do mnie zadzwonili, dostałem L cztery, e, także spoko. No co prawda i tak krócej niż powinienem dostać, bo do pani doktor mówiła mi o dwóch tygodniach, a ja dostałem od piątku zeszłego do przyszłej środy, czyli do dnia wizyty u niej kontrolnej. Ale no trochę niefajnie, że nie dostałem żadnego antybiotyku, bo mam teraz zajebisty problem z migdałami. Lecę na lekach przeciwbólowych i na orofarze, bo on ma środek znieczulający. Próbowałem dodzwonić się do jakiegoś lekarza szybkiego kontaktu w Medicover. Ciężko się dodzwonić, nie dodzwoniłem się.
E, jutro mam wizytę w Katowicach u internisty, więc mam nadzieję, że internista da mi jakiś antybiotyk albo w ogóle zobaczy, co się z tym gardłem, z tymi migdałami dzieje. Bo pierwszej nocy, znaczy w noc po zabiegu obudziłem się w ogóle z zajebistym bólem, nie mogłem w ogóle śliny przełknąć, nic takiego. Eee, wziąłem ibuprofen, jakoś zasnąłem szybko w miarę, o dziwo. No i mnie tak to gardło męczy cały czas. I tak to właśnie jest. Także jutro idę do lekarza, zobaczymy, co mi powie. Dzisiaj, dzisiaj co, za niedługo będę grał z Nicole w Overwatcha. Zacząłem grać rankedy, że wow. Dalej się czuję troszkę osłabiony, troszkę bardzo nawet bym powiedział. I co, i tyle. I dalej zastanawiam się, czy robić sobie dzisiaj obiad, czy zamówić sobie K F C, bo nie wiem, czy mam siłę na to, żeby robić cokolwiek. No i tyle w sumie. Nic, nic więcej się u mnie nie dzieje. Hej, cześć wszystkim. E, witam was przy piątku. Mamy godzinę za cztery jedenasta. Ja wychodzę o jedenastej z domu. Idę na autobus i jadę do Katowic, bo w sumie to nie śpię. Przed piątą wstałem, nie mogłem zasnąć. Potem siedziałem przy kompie, potem grałem z Nicole w Conana. I Nicole powiedziała, że w sumie to by chciała pojechać do Katowic, bo mieliśmy już jakieś parę dni temu pojechać do Katowic, robić zdjęcia, ale Nicole czuła się źle, teraz czuje się nawet okej, więc stwierdziła, że chciałaby jechać do Katowic, więc pojedziemy do Katowic, porobimy jakieś zdjęcia, zjemy coś dobrego, napijemy się jakiejś kawy czy coś takiego. Ja stwierdziłem, że zabiorę was ze mną, ale nie przedłużając, jedźmy zatem do Katowic, robić ładne ujęcia i w ogóle wszystko. Jakby ktoś był zainteresowany, tu jest ulica Wojewódzka pięć, a tu jest sobie balkon, a na tym balkonie jest sobie taki jegomość. Okej.
No. Jak to paparazzi skończy robić zdjęcia, to coś do was w końcu powiem. No tak. Jesteśmy w barze Smugglers Inn, który był otwarty, trochę prześwietlony, no trudno, filtr naprawi, które było otwarte od czternastej i czekaliśmy sobie, aż będzie otwarte, bo bardzo ładnie wyglądało i w ogóle. No. I zamówiliśmy sobie drinki. I Nikola robi ładne zdjęcia, i jest to bardzo ładnie, ale jest bardzo miła obsługa. Także jak kiedyś będziecie w Katowicach, to polecam serdecznie. Tu wam rzucam Instagrama, żebyście wiedzieli, gdzie, co, jak jest. No, a my sobie posiedzimy. Potem wam pokażę, jakiego drinka sobie zamówiłem, bo no jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał. Aha, ty też masz nagrywanie. Kurde, stalkerka jedna. Szalona. Co ty robisz? Co ty, co ty, co ty tam, co tam przybliżasz? Ja nie rozumiem w ogóle. Dzień dobry. Mam, mam balonik.
Mam balonik. Mm, tu jest dużo baloników w ogóle. Fajnie, fajnie. Znaczy, tylko do vloga pokazuję. To jakby ktoś pytał, to tak, to jest z alkoholem i z bitą śmietaną i w ogóle. A ty masz klasycznie Martin, nie, Marti, Mojito. Mojito. Bardzo ładne, bardzo fajne, bardzo, bardzo. Idziemy, idziemy pić, pa.